Dobra, teraz news, który nie jest śmieszny, więc spróbujmy zachować na chwilę powagę, Ulfik.
Ale to story już zeszło, wiesz?
Mianowicie Gimper.
Już jest problem, bo to story już zlazło.
Aha.
Bo patrzyłem przed chwilą.
Okej. No dobra, no to inaczej to zrobimy, bo no, to już jest rzecz, która nie jest zabawna. Mianowicie Gimper trafił na SOR. Co prawda mieliśmy tutaj w materiałach Instastory Gimpera, które już jakby wygasło.
Gimper napisał, że wymiotywał i chyba leciała mu krew z nosa, z tego co pamiętam, przez 2 dni po walce i trafił na SOR po prostu, bo był mega wycieńczony.
Mhm. Okej.
Jak wiesz, jak zapierdalał na treningach, to się zmęczył jego się organizm po gali.
Okej.
No i na tyle był organizm przemęczony, że trafił na SOR.
Okej, no on tam wymiotował pewnie i tak, no rozumiem, nie?
Ew.
W każdym razie Gimper napisał fajnego tweeta, moim zdaniem, bo on jest taki inspirujący i to wiesz, to serio tak uważam, bo dzisiaj go przeczytałem sobie po prostu, no jak wstałem, nie? To mi od razu wyszedł ten tweet bo to było 10:33. Leżenie na sorze i obserwowanie starszych, umierających ludzi bardzo uczy pokory do życia, nie? Tak więc życzymy zdrowia.